Halo, halo, cześć, z tej strony Robert z Akademii Gry. Słuchajcie, wyniki z dwudziestego trzeciego maja wyszukiwarek. Po kolei graliśmy pół gola, Kapa Akademia jeden dwadzieścia dziewięć weszło. Później graliśmy, słuchajcie, słaby ten dzień był wczorajszy, naprawdę był słaby. Z jednej strony się cieszę, no bo wyniki mamy w maju naprawdę spektakularne, ale trzeba też pamiętać, że takie dni jak wczoraj również będą i na to niestety nic nie poradzimy. Bochum zostało, to jest tsunami, Bochum zostało rozbite totalnie, Düsseldorf wygrywa trzy zero. No ta Bułgaria to tak jak mówiłem, kurczę, brak słów. C S K A Sofia, czerwona kartka i po temacie, Czernomore wygrywa jeden zero. Ten typ bodajże był też na półtora gola, zaraz zobaczymy. I wygrywa jeden zero. Tak, i na półtora gola też była ta C S K A Sofia. No niestety czasami tak jest, że wpada czerwona kartka i na to nie mamy żadnego wpływu. Z tego co kojarzę, B T T S graliśmy, Cagliari, Fiorentina i to nam weszło, ale w typach A I było słabiutko, bo i Braga i jakiś tam jeszcze zespół nam nie wszedł. Wszedł tylko i weszła tylko jedna drużyna, także wczorajszy dzień można uznać za słaby i niestety na to nie ma mocnych. Takie wyniki też czasami będą. To jest dwudziesty trzeci maj i myślę, że to był chyba najsłabszy dzień z całego maja. Także zbieramy się dzisiaj, są kolejne meczyki i walczymy z Bookmacherem. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, strzałka.